Kątów Rybackich. Prosto do nas. Niespodziewani goście. Mili Państwo, powitajmy gromkimi brawami zespół Jarzębinki! Nasze kochane jarzębinki mają tournée po Europie. Słuchajcie, Madryt, Paryż, Rzym, Berlin, Monachium, Grójec, tak. I prosto z Grójca przyjechały tutaj pod kąty rybackie i teraz u nas tutaj mają występ, proszę Państwa, bo nie mają bardzo dużo czasu. Dużo czasu. Jestem zaskoczony wylewnością tych miłych pań. To może ja oddam głos tutaj liderce.
Witamy Was bardzo serdecznie. Właśnie skończyliśmy, dziewczynki, skończyliśmy tournée po morzu. Jesteśmy teraz u Was i zgodnie z tym, co druh komendant jeden i druh oboźny, zaprosiliście nas, jesteśmy z Wami. Witamy Was serdecznie, Jarzębinki!
Jedziemy.
Daj piłkę, piłkę i podajcie.
Kupiec gruje, ptasi! Nasi chłopcy! Łabędzie i se pływają, woda pod napięciem! Świr, taś, taś, a świr, taś, taś, a guli, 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 jaś, jaś, jaś. Jarzębina! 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 Jarzębina!
Bis, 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 bis. Teraz będzie występ chyba solowy. Bis, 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 bis.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej chcemy! Dajcie czadu! Jarzębina rządzi! Jarzębina pany!
Moja osobista piosenka, tekst i muzyka. Oj, wyzdychały biedy, wyzdychały biedy. O, od czego, od czego?
Od barszczu kwaśnego!
Od
Oj dała kotleta, oj dała kotleta, oj dała kotleta i polała masłem. Ale impreza.
No naprawdę, słuchajcie, to były niezapomniane wrażenia. Dziękujemy bardzo za odwiedziny. Dziękujemy.
Druhu komendancie, 2,5 tysiąca za ten występ. Dziękujemy.
Tak, pójdzie przelewem na konto. Tak. Mam nadzieję, że każdy z nas wyniesie coś z tego występu. Ja tam nie będę się mył przez następne pół roku.
Bardziej! Uwaga! Taś, tasia, ćwir, taś, tasia, guli, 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 ach, ciach, ciach. Dla wszystkich druchenek tip przyrody! Głośniej, tip przyrody! Tip przyrody! Jeszcze raz dla jarzebinki!
TVN24, no. O, zdjęcie, no.
Mieliśmy zdjęcie zrobić.
Ale już się nie ubierzecie, nie?
Proszę?
Nie ubierzecie się.
No może Potem pojechały sukienki nasze samochody.
No. No właśnie.
To tam mieliśmy takie kamery, bo my nagrywaliśmy filmy i sprzedawaliśmy potem. No, takie profesjonalne bardziej.
Tak?
Tak, takie przy prawdziwych reżyserów na tym. To wziąć lustrzankę i porobić zdjęcie?
Nie, no, chcesz?
No.